Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo! Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo! We gotta bring both sides together, like champagne and leather, like birds of a feather. We'll fly like rain on a sunny day, like a million dollars that you're giving away, like a stray dog on the freeway. We'll fly. Whoa. 'Cause we're all like a team, living inside a dream. You and me doing the thing, and we'll fly. Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo! Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo!
It's the credits, yeah, that's the best part. When the movie ends you can keep your adventure 'cause the credits of the film are the main attraction.
and the reading starts, and all that action,
And don't even think about trying to leave,
or you might miss a name, like Pam and Steve.
Both incredible names, so let's stay in our seats and read a credible list of their incredible feats.
'Cause we're all like a team, living inside a dream. You and me doing the thing, and we'll fly. Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo! Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo!
And we're back,
and still loving the credits. Can't wait to see the one about the person who edits.
And even better than that is who edits the credits.
I bet I'll never forget it, 'cause once I read it, then I read it. I go to the theater about ninety minutes late.
Skip the whole dang movie, 'cause the credits are great.
Now if you're gonna be featured on a movie song,
the credits is the part that you wanna be on.
Unbelievable, super cool, outrageous and amazing, phenomenal, fantastic, so incredible. Woohoo! Everything is super cool right now. Everything is awesome here right now. Everything is super cool right now. Everything is awesome here right now.
Everything is super cool right now. Everything is awesome here right now.
Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw z serii LEGO Movie dwa Trójkołowiec Emmeta. Zestaw ten pochodzi z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Zawiera sto siedemdziesiąt cztery elementy. Jego numer katalogowy to siedem zero osiem dwa trzy. No i tak się ten zestaw prezentuje. No i tak, zaczniemy może od tej konstrukcji. No i tak się prezentuje ta konstrukcja. No i w filmie głównie widzieliśmy ten pojazd, czyli trójkołowiec. No i przez chwi-, no głównie tam przez chwilę, bo tak chyba przez yy, minutę nawet, albo i dwie, mogliśmy ten pojazd widzieć. Jak yy, Emmet i Lucy pojechali sprawdzić, yy, co spadło z nieba. Czy to gwia-, gwiazdka, czy ten pojazd. Nawet myślał, że to gwiazdka, ale dobra. Tak się prezentuje. Ma on tutaj trzy koła, które ruszają się wsz-, wszystkie. Tak? Czy nie? Tak, ruszają się. Jak się jedzie, to no co jakiś czas się nie zacinają, ale o. Teraz się przy-, no i znowu, dobra. Czy jak zostawię ten pojazd, to czy będzie stał? Dobra, stoi. Ma on chyba tutaj takie podpórki. Podpory jakieś. Z światłami. Z tyłu leci jakby jakaś taka para. No i wygląda, że tutaj też jest jakieś światło tylne. Tutaj jest światło przednie, tutaj by było kier-, byłaby kierownica. Tutaj może jest klakson albo coś w tym stylu. I tutaj miejsce dla kierowcy oraz roślinki, którą tutaj też dostajemy. Fajny taki pojazd. Szkoda, że nie możemy go przebudować, yy, na coś innego. Ale dobra. Na, no, na jakiś inny pojazd budowlany. No i też w zestawie jest o, taka oto stacja.
Może dosłownie stacja benzynowa. Tutaj mamy akurat dystrybutor paliwa, Oktan. I tutaj też rośnie jakaś wysuszona gałązka albo krzak. Jak chcemy, to możemy sobie odczepić tą część konstrukcji i gdzieś indziej zamontować. Fajny pomysł. No i też z tej strony mamy formę jakiegoś tam obrony przed y, kosmitami z planety Duplo, czy tej układu Siostra. Czyli wyrzutnie felg to by były. Dobra, i wystrzelmy. No jakoś leci, dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Tym razem tak, o. Mocno uderzają. Ale dobra, możemy sobie te dwa wyczepić i jak się prezentuje ta największa konstrukcja tutaj z tych trzech. No i w tym miejscu mamy miejsce, żeby umieścić ten pojazd, żeby stabilnie stał. Fajne, chociaż w filmie takiego stanowiska nie mieliśmy. W zestawie również dostajemy dwie postacie. I tak, zacznijmy sobie omawianie od kosmity z planety Duplo. To są takie dwa klocki i mogliśmy takiego kosmitę widzieć na początku filmu, kiedy to jeden taki większy z mackami wypluł takie.
Unbelievable, super cool, outrageous and amazing.
I kilkanaście. No i tak się prezentują. Możemy kręcić okiem, jakby kogoś chciał hipnotyzować. No tutaj mamy akurat taką y, gałkę, żeby czymś tak robić. O. Może on też otwierać tą paszczę i widzimy te klocki w środku. Tak się prezentuje.
No w filmie one się za... tylko na początku i chwilę później w środku filmu, ale tak no to już się nie pojawiały. No i mamy też głównego bohatera serii LEGO Przygoda, czyli Emmet. Ze swoją roślinką z pierwszej części, którą możemy kojarzyć. Albo też z drugiej, też tam był. Ale tak, yy, figurka prezentuje się w taki sposób. Wygląda tak jak Emmet z tych innych zestawów z serii LEGO Przygoda. Tylko na, no różni się od tej z pierwszej części, że nie ma już klocka oporu. Ale tak, yy, ma on tutaj te swoje oznaczenia, plakietkę z imieniem. No i strój takiego typowego budowlańca z LEGO. Alternatywny wyraz twarzy to jest takie zdziwienie, a tutaj taki uśmiech. No też zdziwienie to może być, kiedy no mogliśmy zobaczyć, kiedy odkrył, że Lucy stworzyła muzykę Życie jest czadowe. Była jedną z osób, które to zrobiły. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!